Wahacz SRL z Mazdy 6 pierwszej generacji po bodajże 30 tysiącach kilometrów. Nie więcej tam. Dokładnie to nie ma znaczenia zresztą. Sworzeń jeszcze całkowicie luźny nie jest, ale już da się ręką ruszać. W drugim wahaczu trochę lepiej, ale też się rusza dosyć łatwo. Gumy tak samo pozrywane. To są główne wahacze nośne z przodu samochodu. Były eksploatowane dosyć ciężko tak naprawdę, więc tak nie najgorzej wytrzymały, choć liczyłem, że będzie lepiej, ponieważ pozostałe po 10 tysiącach więcej się trzymają dobrze, nie jest nic jeszcze naderwane ani rozwulkanizowane jak tu. Dodam, że samochód jeździ po progach zwalniających bez zwalniania, czyli te 50-60 na godzinę przejeżdża i przez pół roku jeździł dziurawą drogą objazdową. No poza tym no to normalne polskie drogi. Tragedii nie ma, szczególnie w porównaniu z Delphi, który wytrzymał tylko 10 tysięcy i wyglądał gorzej niż te. Jest całkiem nieźle, ale liczyłem, że będzie lepiej. Także te dwa wahacze chyba lepiej kupić lepszej marki, ale pozostałe na razie wydaje mi się, że może być tani Chińczyk.